Ok, dziesiątka. Puste prawie. Coś waży. Wszędzie z tymi trutniami jakoś tak jest. Kurczę, one mają wyjścia. Tutaj mocno zakitowały. Co ja tu widzę? Tu widzę pyłek. No widać, że facelia dobrze kwitnie. Znowu pyłek. A z tej strony czerw. Tu jest ramka z zasklepionym. Ani larw, ani jajek. I tak będę szukała tak długo, aż znajdę jaja. Albo zasklepiony, albo otwarty czerw. Młody. Ta jest lekka ramka. No i co? No tu jest otwarty czerw. Tu są jaja. No dobra. To ja dalej już nie zaglądam. Gniazda powoli same się już układają, widać, do zimy. W totalnie naturalny sposób. I bardzo dobrze. Dobra.
No, coś te rameczki powoli zaczynają ważyć, no, ale szału jeszcze nie ma. Ale źle też nie ma. Także myślę, że te 2 tygodnie, chociaż chyba raczej 3, to jeszcze coś tu doniosą z tego żmijowca i z lipy. I coś tam jeszcze się w tym roku odwiruje. Ok. No to następny.